Ej, zabrałeś też workbencha, ty ciulu jeden.
Co my mamy za wyspę?
Ja wiem. Nie, ja nie zabrałem.
Niedźwiedź, czekaj na mnie.
Czekaj, no ja płynę. A masz łódeczkę?
Ej, tylko że ja nie rozumiem, ej, myśmy zostali źle potraktowani.
sobie.
No. Nie mamy teamu, nie mamy wyspy.
Nasza wyspa jest najmniejsza.
No.
Bo to idzie w parze z tym, że oni mają kompleksy.
Bo to jest właśnie przegrana, bo oni boją się mnie na starcie i tak to wygląda.
No
Broda, czy to jest...
To jest mój wąs.
To jest rudy wąs.
A te białe to co to są jakieś krople?
Co ty masz na czole, że tak...
To białe to jest postać.
Ja właśnie nie wiem, co jest z moim skinem nie tak. Ja mam coś kurna w mordzie.
Jest.
Ja wyglądam, jakbym miał zęba kurna takiego.
Ci został taki jeden, taki...
Ale fajny masz nos. Mister, fajny nos.
Dobra, jest.
Ja mam nos.
Taki krzywy trochę, ale...
Nos 3D masz, stary.
What? Ja nie mogę tego zobaczyć, to jest oszukaństwo.
Ej, ale wracając, wiecie co można zrobić? Że na przykład weźmiemy sobie nasze skiny do żółtych przerobimy, że każdy miałby na przykład jakiś ciuch na to wszystko czy coś takiego.
O, drzewo urosło.
Dla samej beki, nie?
W sumie tak, to jest dobry plan.
To jest fajne, nie? Takie wiesz, tylko integracja.
Albo taki skin pingwina, tylko że żółty cały.
<laughs>
Żółty pingwin. <laughs> Wszyscy bądźmy żółtymi pingwinami. Ja stąd płynę, żegnam was.
Ja też.
A ja, gdzie Ja płynę?
Niedźwiedź!
Ej, nie zostawiajcie mnie,
Chodź, niedźwiedź, płyń. Ale fajnie się surfuje po tych...
No świetnie, po tych falach.
No,
To widzę, jak mnie podbija cały czas, ale jakoś szybciej się płynie, what the hell.
To mam.
Ej, za tą ropą jest statek.
A tak mnie nie widzę.
Ej, Na tej mapie są takie dwa zamki.
ja nie widzę statku.
Jak na live nie widzę serwera, bo nie jestem tam, gdzie jest pingwin.
What the fuck, tu jest smok biały jakiś duży, ja stąd płynę, nara.
Klepaj go, klepaj go!
Nara, nie!
Klepa!
On mnie goni!
Klepaj go!
On mnie goni! What the fuck?
Uciekaj!
Ej, ja nawet nie wiem, gdzie jest
Wracam na wyspę, na raz i przyprowadzę sobą smoka. What the fuck?
Zastanawiam się, czy jakbyśmy zrobili sobie te wiaderka jakieś, czy nie warto zebrać może.
Ja nic nie chcę mówić, ale ten smok dalej za mną lata.
Mnie piaskiem zasypali, gnoje zasrani.
O nie, gdzie ja?
Czekaj, odkopię cię.
Zgubiłem wyspę.
Dobra, odkopałem cię, możesz bić.
Ja sobie oznaczyłem wyspę, jestem inteligentny.
Siema, siema, siema.
Pingwin?
Jak tam?
Chciałem w ogóle zgłosić reklamację odnośnie naszej wyspy.
Mamy
Pingwin, jak coś, to tutaj jest live.
Słuchajcie, co do żółtych, będziecie mieć przeniesioną tą wyspę, bo jest...
Dziękuję!
Wow! 5 na 5 wyspa.
W ogóle możecie na teraz zbierać itemy, co nie?
No taki jest plan.
Sobie tam itemów ileś tam chcecie.
Ja zebrałem smoka, może być?
No. Może być.
Okej.
Także
itemy, ogarniajcie tutaj swoje, jak coś.
Reklamacja przyjęta.
I my was przeniesiemy. Fuck, co wy...
No
Katriu, jakie zjebane tereny im dałeś, stary, what the fuck?
Pingwin, mam live'a jak coś.
O, kto robi live'a?
Ja.
misterce robi live'a dla... Okej, Mandzio też będzie później robił, ale nie.
Tak będzie, o 19:30.
Okej, no to jak coś, możecie znaleźć misterce
Jest! Ej, tepnijcie! Ej, wygrałem, mam pierwszego Starsa! Tak!
Co?
A skąd się bierze Stars?
Mam wioskę villagerów!
O, znalazłeś serio?
Jest!
<laughs>
Kurwa,
gdzie to masz?
Ej, mam pytanie, czy nasz team jest przypadkiem jest pełny? Bo był przedtem. What the fuck?
To jest pełny?
Ty masz live'a,
Tak, mam live'a, mam
Uwaga!
To ja ci coś powiem.
ludzi na live'ie, jak
To tak.
Zobaczyli, jaka to drużyna żółci.
Pozdrawiam Utsigrego i twierdzę, że śmierdzi.
What?
Ej, czekajcie, bo teraz musi dramatyczna chwila, teraz musi taka przemowa. Krążyłem po tym serwerze od wieków.
A kto znalazł?
Że nigdy nie znajdę gwiazdki.
W ogóle skąd się bierze?
Nigdy nie zrobię zadania, ale w ten ujrzałem w dalekiej otchłani wioskę villagerów. Wygrałem.
<laughs>
Wygrałem życie.
Ej, jaki masz nick? Tepnę się do ciebie.
Ten niedźwiedź. Czułem się przegranym, że nie wygraliśmy żadnej gwiazdki, ale udało się, mam.
O, Ej, nie liczy się, jak jest na tym biomie, sorry.
mam to. Zrobiłem to. No.
Ej, w ogóle tutaj masz ten, też, liczy się, liczy się.
Sorry, nie liczy się.
Czekaj.
A tu taka przemowa.
Ale nie, no
Ale Mandzio był przecież, to powinno się liczyć.
Ale nie, ale mamy pierwszą gwiazdkę, tak? I to jest najważniejsze. I wyczuwam, że dzisiaj zdobędę jeszcze trzy.
Co?
Dziś zdobędę jeszcze trzy gwiazdki.
Nic się nie stało? Mnie tu nie było.
Co ty zrobiłeś?
Najwięcej
Nic.
Co ty, kurde, zrobiłeś?
Zepsuł.
Wiesz tam, gdzie znalazłeś wioskę NPC? To tak i tam był ten dungeon taki, gdzie są rzeczy. To tak przez pomyłkę wylądowałem na płytkę naciskową i już ich nie ma.
Aha.
Ale jest pełno kobla i jakieś
A zbierz sobie kobla, przyda ci się.
Dobra, okej. Ja ci pingwin wybaczam to naprawdę, ale następnym razem się pogniewam, to nie może tak być.
Sorry, ej, sorry. Jest tutaj tyle rzeczy do zwiedzania, lol, villagersy.
Wynagrodzenie nam możesz dać.
Daj itemki, daj itemki.
Niedźwiedź, zobacz tutaj, ej.
Gdzie?
Tutaj byłem, w tym.
Serio nie, Rozwaliłeś nam.
No. Rozwaliłem.
A ja mam jakiś winogron tutaj.
Ale itemy też poszły na dole, czy?
Kto tu umiera? Czemu silverfishe ludzi zjadają na spawnie?
Ej, ziomki, jakie są jeszcze tam misje?
30 diaksów i wszyscy muszą być
Cały team.
Na serwerze.
Cała ekipa, ale u nas nie ma.
No.
To oprócz Mandzia kogo nam jeszcze brakuje?
Bloła.
<gasps> Pablo umarł przecież.
I Citroxa jeszcze.
Gdzie wy w ogóle wszyscy jesteście?
Ale no, mnie złapie.
Ja tylko z Bitim tu siedzę.
Ja pod ziemię poszedłem.
Ja popłynąłem tam, gdzie macie piasek, taki posąg z
Czemu nie możemy tepnąć na naszą wyspę?
Bo pewnie usunęli teraz, bo zmieniają.
piasku postawił ktoś to w tamtą stronę.
What? O, się rozjaśniło, ty! Ja się <laughs> przestraszyłem, jakaś atomówka leci.
What the fuck? Co to jest takie zielone pod ziemią?
Pokaż.
Where?
To jest węgiel.
Nie? Ja mam... A dobra, już chyba wiem, co to jest. To są znaczniki. Okej.
Dobra, uwaga, ja tutaj mam bardzo ważny item.
Ach.
<laughs> Ja takie what the fuck.
Kuca znalazłem!
Co tu jest? What? BT geniusz. BT wygrały życie.
Co zrobił?
Zginął.
Padł.
Padł w własną dziurę. No geniusz to kurde.
Starał się chłopak. Nie hejtuj. Jak fajnie wygląda, jak ty masz tyle rzeczy przy sobie.
Ale nie, aha.
Ty to widzisz?
Gdzie?
To.
LOL! O stary.
Muszę napisać na Facebooku, że mam pierwszą gwiazdkę, kurde, czuję się zajebiście.
Później zrobię podsumowanie. Dzień dobry. Później zrobię podsumowanie, kto zdobył pierwszą gwiazdkę.
Tak.
O ile rekinów koło nas pływa, what the?
A mi się coś zbugowało, bo jak zginąłem, to ten poszedł piorun, nie? Ja go nadal widzę, tego pioruna.
Bo ty taki elektryczny chłopak jesteś.
Kusiek.
<laughs> What the fuck?
Elektryczny, techniczny.
<laughs> What the fuck?
Boże.
Proszę mi tego żelaza nie ruszać.
A, to jest coś takiego.
Dobra, masz tutaj, ile masz tam żelaza w środku?
6 sztuk.
4. To mam 5
Kurna, złodzieju!
plus 6 i możesz 2 kilofy zrobić, patrz.
Zajebany złodziej.
Kajlofy? Czy mogę dostać kilo?
Ty, Patkraft, możesz dostać kilof, ja.
O, danke schön.
I daj mu jeden żelazny, bo ja już mam jeden żelazny, więc.
To jest spoko, na razie ten pokopię jeszcze ten.
Ej, to są jakieś skamieliny, czy co to jest?
Ktoś tu do mnie ciągle pisze, nie Kasia?
Kamieliny. Tu, tu, tu.
Baby, baby.
Na fonie.
Kamień.
Kto chce kill off?
Nie, to nie Karol.
Kto chce kill off żelazny?
Szkielet w dupska mnie walnął.
Jak?
To z miłości zrobił.
Tam jest.
Aha, co, dobiera się do ciebie. A, wszystko jasne.
Zboczony.
Zboczony. Zboczony.
Nie, what the hell, trzeba grę wyciszyć.
Co to jest za ruda taka?
What the hell? Szkielety.
Właśnie też widzę i
Ja mam pytanie, jak wyciszyć te pieprzone dźwięki dodatkowe.
Mam pytanie. Czy masz coś takiego jak...
Powiem ci, że nie mam pojęcia. Creeper, creeper, creeper!
Nie wiem, musiałbyś chyba całe, wiesz, teraz.
Creeper, nie, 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 nie.
Ale normalnie grę mam wyciszoną, tylko że...
Widzę go.
Jedź tu, nie!
O, słyszałem to.
<laughs> Słyszałem.
I teraz nawet widzę, co się stało.
O nie! W dupę mnie walnął szkielet i ten.
Tak.
Ja nie mogę.
Dobra.
Jeżeli my tak będziemy diaksów szukać, to ja tego nie widzę.
Nie, dobrze nam idzie.
Ej, mam w ogóle pytanie, czy my jesteśmy na dobrej odległości?
Na razie to ja widzę tylko, że mnie tu szkielet rucha w tyłek.
Dobra, to ja go wyrucham. Ja go wyrucham.
Ruchaj go ostro.
A, ostro go klepem. Dobra.
Jesteś koło tej lawy dalej?
Tak, ja jestem tam, gdzie jest piecyk.
A, okej, to jestem tu za tą lawą już.
Szkieletos.
Zbroja dla kogoś.
Aj! Szkielet! Ciulu jeden! Nie! Mam jedno serduszko! Wal się!
Tu!
Ja jebiks.
Padłeś?
Tak, za tą lawą jestem. Tu są wszystkie itemy.
Ja wszystkiego nie pozbieram.
The fuck?
Dobra, idę.
Niedźwiedź! Ofiaro, czemu do lawy? <laughs>
Okej, mam itemy, uciekam. Help!
Oj Boże, Boże.
Zostaw mnie, ty. Nie, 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 nie.
Ej, te szkielety są zbyt silne.
Nie, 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 nie.
Te szkielety to są jakieś totalna rzeź.
Co teraz?
Kto mnie klepa?
Co teraz, co teraz, co teraz, co teraz?
Jestem tam, jestem. Powiedzcie, że tam jest jakieś żarcie.
Jestem koło wody, no.
Jest na pewno.
Szkielet, wytupiaj stąd gnoju.
Ale
Aż tak klep go.
Ej, faktycznie te szkielety są takie jakieś silne.
nawet nie mam czym go walnąć. Knife'em.
Super OP po prostu.
Silne są.
Nie!
Gdzie on w ogóle płynie? Chodź tu gnoju, do lawy wpieprzaj się.
<laughs> O nie!
A ty miałeś diaksy?
Kolejny, który do lawy wpadł.
Ale ja tam dopłynę zaraz.
To.
Ja nie mogę.
Dobra, to...
Dobra.
Au!
Ja nie wiedziałem, a ja nie
Nie!
Ej.
wiedziałem, gdzie jest przycisk do wyjścia z gry, bo to...
Ja biegnę przez tunel. Tu jest Enderman, nara.
Trochę hardkorowo to wygląda. Ja myślę, że zrobimy sobie
Ja bym w ogóle zrobił jakąś zbroję i tak
Ej, potrzebuję
chest.
dalej, bo...
łódki szybko, załatwcie mi łódkę jakąś.
Chodźcie, zrobimy sobie chest.
Ej! Jakiego buga mam?
Biti, skraftuj mi łódkę.
Czemu sma wpływasz po ziemi u mnie?
What? Nie.
A to no jest taki bóg, to jest bez.
Weź mi łódkę załatw.
Patka, ty zebrałeś wszystko?
Nowe...
Tak, mam.
Siemanko!
Siemanko.
Siemanko.
Ustawiamy wam nowe miejsce i robimy reset.
Ale co?
Nie!
No czekaj jeszcze, czekaj.
My nasze itemki musimy.
No nie jeszcze, no nie macie jeszcze tego miejsca, idę...
Masz.
Dobra, ej, pingwin, no
A, okej.
Ale my tu będę...
to ja wiesz, powiem, ja jestem dobry, że zdobyłem tą gwiazdkę, to zróbcie najpierw sobie to miejsce, a
Nie strach.
A daj mi jeszcze kilo w Biti.
poczekajcie chwilę.
Tak! Oczywiście, pierw znajdujemy miejsce i
Właśnie robię.
I pochodnie. Dobra, pochodnie.
wtedy was tepujemy tam. Ale
Aha,
Ale to się nie tepaj.
Okej.
no to powiedz, no mamy bardzo fajne itemsy.
macie ciekawe itemsy.
Mamy kilka diaksów, ale właśnie spadłem, muszę po nie
Mega ciekawe.
To dobrze, wszyscy zbierają diaksy, jest bardzo dużo diaksów już dostępnych jak coś na serwerze, więc no.
iść.
Nie mam węgla.
Aha, czyli można je kraść, tak?
Nie, nie można kraść od ludzi diaksów. Sprawdzę to, czekaj, muszę to sprawdzić w ogóle.
<laughs> Jak poleciał do góry szybko.
Kurde, wydało się.
Ej, dobra. Płynę po moje diaksy.
Ciemno jak w pupie jeszcze jest do tego.
Ja tam miałem tyle surowców, wszystkiego i czuję się z tym źle, bo to wszystko przepadło.
Kasiu.
Ej, bo tu się mi coś zbagowało, ja latam ciągle.
Serio?
Patrz!
<laughs> Krzemę zabił kot? <laughs> Krzemę zabił kot.
Oni w dżungli siedzą.
Ej, to jest już przegrana życiowa, nie? Ej, coś mnie atakuje! O, fuck, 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 fuck!
Ej, do tych moich itemków zombiaki podeszły, żeby mi nie zabrały tego.
To jest ta Pirania.
Jezus, ej, to mnie ugryzło, stary.
Pirania czy nie, trzeba się wydostać z tego.
Jakie małe gówno, przecież jak kamień wygląda.
Ja w ogóle chyba po coś do picia pójdę, bo w tym pysku nie wypada, nie? Czekajcie, pytu.
Nie chlej wódki, kurde, wcześniej jest.
Ja nie mówię o wódce.
Miecz żelazny ma.
On nie pije do lustra, on pije
Ja nie piję do jema.
Okej.
Mam moje przedmioty, ale zombiak ma żelazny miecz i idzie do mnie.
Jajko! Mam jajko piranii, Co mogę z nim zrobić?
Yo.
Fajny teren. Właśnie dla was teraz szukam fajny teren jak coś.
Dobrze, bardzo.
Minister...
To jeszcze musicie chwilę poczekać, wiecie?
Powiedzcie, że macie jakieś żarcie.
Co, bo znaleźliście jaskinie opuszczone, to chcecie
Minister
Tak.
albo czekacie, albo...
Jajko.
Ale wiesz, że jak przeniesiemy wasz spawn, to nie zmieni, to możecie zostać
Czekaj, bo ja tu szukam.
Właśnie, dobra, to możecie zmienić, okej.
tutaj w jaskiniach.
A,
Ej, że jak
Przecież nie tepnie was.
Dobra, super.
padniemy, to się tu nie tepniemy.
Ej, macie jedzonko, tutaj masz.
Ej, tylko jak padniemy, to się już nie tepniemy.
Aha,
Dzięki, BT.
No racja, racja.
Dam ci wszystkie. Bo ja że mi nie jest potrzebne.
Widzisz gdzieś tu diaksy, pingwin?
To tam całkiem ciekawy ten. <laughs> Ciekawy wyspa była jak ten.
Gdzie jest mój zwierzak?
Jak
Z wyspy tam jak jest piasek, jak polecisz do przodu, to tam była taka wyspa.
Zwierzaczku!
Gdzie?
To jest rybka!
U nas na spawnie jest taki jakby piasek postawiony, taki
Przytul ją.
Zobaczę na mapie.
patrz.
Ktoś was wrzucił w środek wody, no co to za debil.
No ja wiem właśnie, to jest...
Mam rybkę! Rybka się nazywa Cichy Wąż.
Ej, pingwin to jest fajne, tylko gdyby ta wyspa była większa, nie?
Minimalnie.
Nie krzyczcie tak, panowie.
A, fajnie.
Co to jest cichy wąż?
O Jezu.
No tak nazwał piranię sobie.
Właśnie tutaj w jakimś zadupiu. Możecie sobie ustawić tam, gdzie jesteście w tych kopalniach, możecie ustawić waypointa, wiecie.
Ej,
No tak, już mam. Ej! Aha, dobra, to jest nowy spawn, okej.
Czekaj, jest taka sakiewka jakaś, hiking bag.
Czemu tu nie rozświetlone jest na tej górze? What the hell?
Patrzcie, dostałem dwie skóry Szopa pracza.
Co to jest canvas? To jest pocket knife.
What?
Canvas to jest płótno.
Musimy jeszcze powalczyć, stary, zanim to zrobimy.
No, a nie ma plecaków, to za lipa.
To beka trochę.
Świnia!
Ej,
Widzę, że się uzupełniacie.
Nie wpadnij do
O Jezu.